Wyobraź sobie, że miałbyś możliwość posłuchać najmądrzejszych ludzi na świecie. Gdzieś blisko ciebie miałoby miejsce wydarzenie, które kosztowałoby od 30 do 50 zł, tak wahałaby się cena za bilety, i na które zjechałaby się grupa umysłów, którzy są po prostu ekspertami w swoich dziedzinach. Gościu, który niesamowicie dobrze ogarnia, jak tworzyć super relacje. Gość, który w wieku 20 lat stał się multimilionerem i w wieku 13 zaczął swój biznes, więc już coś niecoś tam wie, a teraz ma 30. Czy na przykład gościu, który był w stanie przez 25 lat utrzymać swoje małżeństwo i uczy tego, jak budować faktycznie dobre relacje z kobietami. Czy skorzystałbyś z tej okazji? Czy byś tam poszedł, czy nie, jeżeli byłoby to takie tanie? Bo widzisz, zwykle, żeby posłuchać takich osób, musisz płacić naprawdę setki, jak nie czasami tysiące złotych za bilet. Ty miałbyś taką możliwość za 30-50 złotych. Widzisz, co jeśli powiedziałbym ci, że cały czas masz taką możliwość i cały czas ją miałeś, tylko nie byłeś w stanie jej dostrzec i wykorzystać. Widzisz, przez 18 lat swojego życia również nie wykorzystywałem tego w żaden sposób i być może przeczytałem 4 książki. Bo to właśnie o książki chodzi. Czy zdajesz sobie sprawę z tego, że dosłownie książka jest zbiorem myśli i pracy, jaką codziennie wkładali jedna z najmądrzejszych osób na świecie, która została spisana na papier. Czy to jest biografia, czy to na przykład właśnie wiele książek zostało napisanych tylko po to, żeby nauczać czegoś. Na przykład jak zdobyć przyjaciół, zjednać sobie ludzi. Albo inne książki, które podam w jutrzejszym filmie. W filmie, który jutro wleci na kanał. Chciałem zachęcić Cię i pokazać, że książka to nie jest tylko coś nudnego, co musisz odbębnić jak lekturę, bo szkoła nauczyła nas takiej lekcji. Jeżeli w ten sposób myślisz, to to nie jest twoja wina, że nie lubisz czytać. W momencie jednak, kiedy ja zrozumiałem, jak wielką moc daje mi możliwość w ogóle czytania, stwierdziłem, dlaczego miałbym z tego nie korzystać. Książki kosztują po 30, tak jak powiedziałem, do 50 zł jestem w stanie posłuchać, bo też są audiobooki, więc można jednocześnie słuchać i czytać, to w ogóle wzmacnia to, ile informacji jesteś w stanie zapamiętać, ale możesz albo kupić książkę, albo sobie pobrać audiobooka na jakiekolwiek urządzenie i w wolnej chwili, zamiast na przykład słuchać muzyki, słuchać sobie czegoś takiego i pobierać dosłownie, tak jakbyś przegrywał z jednego komputera na drugi pliki, które miało w swojej głowie Grupa najmądrzejszych, jednej z najmądrzejszych osób na świecie. Bo tak naprawdę jeżeli wybierzesz 5-10 dobrych książek, to możesz czytać je w kółko i w kółko, aż wprowadzisz do swojego życia te wszystkie informacje i kompletnie odmienić swoje życie. Nawet był taki cytat, że jesteś jedną książkę oddalony od kompletnej przemiany swojego życia. Jedna z 5 książek, nawet może 10 podam, które podam Ci w następnym filmie, to będą właśnie takie książki. Bo widzisz, przez ostatnie 3-4 lata mojego życia czytam tych książek naprawdę multum. W pewnym momencie czytałem nawet jedną książkę na tydzień. Myślę, że... A nie będę wyliczał. Ale było tego sporo i zamiast marnować czas na książki, które nie wpłyną pozytywnie na twoje życie, ja Ci podam takie, które faktycznie zmienią dla Ciebie wszystko. Nieważne, w jakim aspekcie życiowym chcesz się rozwijać. Taki film jutro nagram. Dzisiaj chciałem tylko pokazać Ci, że to czytanie jest takie super i uwaga, jest jeszcze jedna rzecz, bez której tak naprawdę nie ma znaczenia, czy będziesz czytał, czy nie będziesz czytał, bo jest wiele osób, które czyta, którzy, że tak powiem, nic nie zmieniają w swoim życiu. Jest to fakt, że czytanie i nauka nie polega na tym, że pobierasz jakąś wiedzę na później i jakby używasz jej później, tylko czytasz coś i od razu zastanawiasz się, jak mógłbyś wdrożyć to w swoje życie. Nawet jeśli byłoby to w przyszłości, od razu myślisz o tym, okej, zamiast popełniać taki błąd, zrobię to w przyszłości. I to też jest zastosowanie w swoim życiu. Więc to jest niesamowicie istotna rzecz, którą musisz wiedzieć. Że czytanie nie polega na tym, że tylko czytasz, przekartkowujesz stronę albo, nie wiem, dowiadujesz się czegoś fajnego i mówisz, o, spoko. Nie. Jeżeli czytasz, to czytaj takie książki, które od razu jesteś w stanie wprowadzić, bo akurat rozwiązują problem, który ma miejsce w twoim życiu i jak przeczytasz jakiś rozdział, to od razu działaj, wprowadzaj to w życie. To jest coś, czego nauczyłem się dość niedawno, a co kompletnie odmieniło moje życie, bo tyle, ile czasu zmarnowałem tak naprawdę na czytanie bezproduktywne, bo tylko i wyłącznie pobierałem informacje, a potem to w sumie zapominałem, no to jest niewiarygodne, nie? Tak samo jak działa to dokładnie tak samo, jak na przykład uczysz się na jakiś sprawdzian, ale potem i tak wszystkiego zapominasz, bo nie potrzebujesz jakby tego wiedzieć. Jak byłem w liceum, nawet na studiach, to dokładnie w taki sposób to wyglądało, ale jaki to ma sens? Jaki ma sens spędzać czas ucząc się informacji, które i tak później chcemy zapomnieć? No, nie lepiej wziąć te informacje i zastosować? Dlatego właśnie książki są super. I tak jak powiedziałem, jutro o 19 wlatuje film 5 albo 10 książek, które odmieniły moje życie. I co? Trzymaj się, do jutra.